Że jesteś podróbą Nitra, nie dziwi cię to, odpowiedz normalnie, a jak nie, e, jak pizda przez neta będziesz wyzywał jak Nitro. Chłop mówi, że jestem podróbą Nitro i że to ma mnie... Co? Nie, ty jesteś naprawdę rozjebany, kurwa, jak plandeka na żuku, no tyle ci powiem. Powiem ci tak. Śmieszy mnie to z jednego bardzo ważnego punktu widzenia. No bo, dobra, dwa lata temu, okej, mieliście podstawy ku temu, żeby tak twierdzić, no bo i on robił omegle, i ja robiłem omegle. Wiadomo, mogło się niektórym wydawać, że jesteśmy tam w jakikolwiek sposób podobni i tak dalej, a to z tego względu, że e, i ja, i on jesteśmy rozgadani, i ja, i on potrafimy kogoś pocisnąć, i ja, i on nie boimy
Oh yeah.
Pazdziokes, pięć złotych.
się czegoś komuś powiedzieć.
Siema, wbijesz do mnie na kanał.
Nie wpadnę, ale dzięki za piąteczkę. No ale, kurwa mać, dwa lata minęły, e, pan Nitro na razie jedyne co robi, to siedzi, kurwa, i próbuje grać w Lola, ale, ale mu to nie wychodzi i go wyzywają dookoła. E, I komentuje sobie YouTube'a. Ja siedzę i omegluję. Gdzie tu jest jakieś podobieństwo? No, mówię, że z wyglądu. Jakbym miał, kurwa, naleśnika czarnego rozjechanego na lewym policzku, czy tam na prawym, okej, moglibyście nas porównywać. No ale niestety nie mam. Mam małego pieprzyka, a pieprzyk to nie naleśnik, więc tutaj podobieństwa niestety nie widzę. Pod względem kontentu ja robię omegle, on zatrzymał się na League of Legends. Czy mamy jakieś podobieństwo? No nie, bo on gra, a ja rozmawiam. Eee, chyba uniknąłem, kurwa, wszelkiego rodzaju porównań mnie do tego człowieka. I tyle w temacie, no.
A?
W sensie nic do niego nie mam, wiesz? To działa na tej zasadzie, że czasami sobie tam jakiegoś shota zobaczę, jak on tam coś skomentuje, bo czasami fajnie coś skomentuje i, i no wiadomo, że on ma większe znajomości w YouTubie, więc no on wie więcej, ale pod takim
Oh yeah.
Bartek osiemset osiemdziesiąt osiem Instagram, dwa złote.
względem, żebym go kurwa kochał, czy nie wiem, yy, biegł do niego, jak on go na żywo zobaczył, no to nie.
Nasze życie na błędach rysowane miłością, uczuciem przeplatane.
Sorry bardzo, nie jara mnie ten człowiek w takim stylu, jak jara na przykład was.
Jestem małą.